Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy.
trzy, dwa, zero.
Dzisiaj jest ze mną Nikola i pomagać jej będzie...
Gramy! Hejo! Agata, cześć! Tak, dzisiaj
Słuchajcie, dzisiaj sobie zagramy w jakąś tutaj zwariowaną giereczkę.
gierkę.
Będziemy se na wyspie. Z tego co tu widzę.
Patrz, jak on lata!
Co on robi?
On se płynie!
Ej, koleżko, czemu ty latasz jak Batman?
O!
No, <laughs> tak, można po nim skakać, ej. Jaki kolo.
Ha, ha, ha.
Słuchajcie, to o to coś tu chodzi, że będziemy, kto, kto przetrwa do końca, to wygra.
Latać.
Co, tak wam powiem.
Tak.
Na tamtych tych trzeba stać, czekamy ogólnie.
I widzicie, zostały...
Ej, ten jaki ma fajny ten plecaczek, zobaczcie, jaki fajny ma strój.
Ej, patrz! Ej, ten, ten tutaj to...
O, ożył ty, ożył Marian.
On jest podobny do ciebie.
Zdzisiek.
No!
Widzisz? Strasznie, tylko że twój tata ma czapkę.
Ej, ty.
No.
No właśnie, to nie jest podobny do mnie, ja mam czapę.
Ale koszulkę ma podobną.
Ile tam zostało jeszcze? Już zaraz będzie koniec z nimi.
Ja nie wiem. O, patrz, zaraz... Patrz, bo cztery, pięć wysp zostało.
Także słuchajcie, już teraz możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrybować kanał Gramy.
Ale tutaj nikogo nie ma.
Wpadajcie na vlog Nicole T V i na Money Game oczywiście.
Gramy! Nicole T V i na Money Game. Woo!
A my czekamy sobie i widzimy się za chwilę, jak nas tam gdzieś tam dołączy.
Okej. Czekamy. Jak będziemy na ale, no.
Także słuchajcie, my jesteśmy już z powrotem i wow, gdzie ja jestem?
Na wyspie i zobaczymy. O!
Co tu się stało? Mapka, dobra, nie wiem.
Ej, jesteś tam!
I...
Ej, nie może!
Gdzie jesteś? Ja idę do ciebie.
Jedna sekunda, jedna sekunda!
I... Nie! Nie!
Musisz patrzeć na...
Ej, no to się... Ej, no pozbieraj mnie!
Nie, i tak by twoją wyspę wzięło.
O ja!
Ej no! Ale ja wskoczyłem do ciebie i mnie te rozwaliło.
No ale była woda na tą wodę jak ten.
Ale masz na górze, masz na górze
Ja chcę jeszcze raz.
Ej, patrz, tu się...
sekundy.
Dobra.
Ja. Aha.
I słuchajcie, przenosi nas na wyspę. Ej, gdzie ty jesteś?
O.
Nikola, czemu ty jesteś gigant i cię nie ma jako mała? Jesteś, dobra. Ja tam czekam tu, na swojej wyspie na razie.
Ja idę. Okej, tutaj zostaję.
Byle mi tu nikt z tym nie chodził. Z mieczem jakimś, no.
Z mieczem. O, tutaj coś się... A nie, to jest jej trade. I...
Na bank u mnie coś będzie zaraz, nie?
O, o, ja miałam tam iść, ja miałam tam iść, nie?
No, a patrz, tam też zaraz go załatwi. I już po nim, dobra.
Ja tam pójdę. Ja idę do ciebie.
U mnie jest spoczko. Do mnie?
Chodź na ten blok przed siebie, o, tutaj.
Na ten?
No, chodź.
I... Dobra, jesteśmy. Może nam się uda w końcu.
Dobra. Razem. O, ile tu osób. O nie.
No, żeby... Manusz, uważaj! Nie! No czemu on tak robi? No przecież on jest niepoważny. To chodzi o to, żeby przetrwać na tej wyspie. Boże, jak ich nienawidzę normalnie.
Jeszcze żyję, jeszcze żyję, jeszcze żyję.
No.
Spokojnie.
Przetrwałam.
No.
Przetrwałam, uciekałam.
Ja się zdenerwowałem już teraz.
Uciekałam naprawdę przed nim.
Idę sobie zjeść jakąś gruszkę, czy co to jest. Po co mi ta gruszka?
Uff. Nie wiem, zjedz ją.
Nie wiem.
Doda ci mocy może. O nie, U F O.
A, coś co można kupić później za...
U F O zabiera osoby.
Póki.
Nie, nie bierz mnie, nie bierz mnie, nie bierz mnie, U F O.
Nie wierzę.
Nie, ono, ono może mnie wziąć.
Także słuchajcie, mi się znowu nie udało przetrwać. Niestety.
Haha, no. O, ja jestem.
Mam padakę.
Ratunku, mam padakę!
Jejku. Czekaj, to jest najlepszy ło.
Dobra, kończą?
Tymo.
Niech ich tam wszystkich pozarzyna.
Drugi.
Cześć Andrzej.
Czekaj, ja patrz.
Cześć Andrzej, siema.
Ej, no, jesteśmy na równo. Jakim cudem?
Buy trzy four po... A ja coś to kupię? Co to jest?
Bo ty oszukiwałeś. To są szybkie buty. One są buy, buy.
Kurde, coś kupiłem. No i szybkie buty. Eee. No faktycznie one są jakie one są.
Ale skacz!
Ło!
Uuu.
Dobra, gramy. <laughs>
Ja też to kupuję.
Ej, nie mam już! To jest tylko na chwilę, uważaj!
Kupiłam! Kupiłam! Nie odpalam na razie.
Nie odpalaj. Kończą już czy nie? Kończą, jedna została. Dobra.
Mhm. Dam!
To to jeszcze wrzucę w środku, wiesz?
Wygrałam? No na pewno.
Także słuchajcie, czekamy teraz za, za tym, żeby znowu nas tam y, gdzieś przeniosło na tą wyspę.
Biegniemy tylko. Tak.
Ja sobie kupiłem buty, Nikola sobie kupiła co?
Ja też!
Buty.
Buty.
Ale nie używamy tych butów na razie.
A ty użyłeś już? Masz jeszcze?
Raz użyłem, bo chciałem testować.
A masz jeszcze?
Mam dwie, dwie sztuki jeszcze, dwie pary, nie wiem jak tam zwał, tak zwał.
A ja mam trzy. Ja mam trzy.
Ale mam.
No, ale też mam.
Będę skakał. Ło, ale piękny dziadek, gdzie ja jestem, ty?
O, znów jesteśmy tam.
Bezludna wyspa. Gdzie jesteś?
Ja zdążyłam.
Ja nie biegnę.
Ja mam na tych butach jakby co.
A niech tylko mi któryś przyjdzie z tym nożem. Tam takiego peszka miała. <laughs> W sumie...
O to butami może pan skakać.
No właśnie, ale na razie nie skaczę z butami. I...
O, idę do ciebie.
Ja to idę z daleka od chłopaków, bo oni są niepoważni, oni mają noże.
Ale co ty się... Co ty się odsuwasz? A ja idę do ciebie.
No.
O, ja tam idę.
A to poczekaj, spotkamy się. A ty jesteś tam? Pomachaj do mnie. Uuu. Dobra.
Uhu.
To będę cię widział. Co jest u mnie?
<gasps> Mogę strzelać do kogoś czymś. Nie, ja muszę to, ja muszę to komuś dać.
To nie strzelaj do mnie! <laughs> Wybuchniesz!
Nie, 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 nie.
Ja cię! Widziałem, twoją w nogach poleciała. Dobra, ty czemu ja zostałem na tej wyspie?
O.
Mogłem biec. A to o to chodziło, żeby odrzucić komuś tą piłkę, tak?
Tak. Tak, podać. A mogłam te buty wykorzystać.
Się boję. U mnie nic nie ma?
Hmm.
Ty, o dziwo, ale tamten teraz ma tą piłkę. <laughs> Ty buchnął, ty.
I czemu nie mogę?
Co za Francesco.
To było jajko jakieś. Co ja tutaj mam? Swordy za piętnaście. Nie opłaca się. E, to.
Jerdziule. Ja se butów zaraz użyję.
To mam. To są speed.
Zostawię se buty na wszelki wypadek.
Nie, nie chcę speeda.
Ło, tam się pali, tu wybucha, moja wyspa jest sucha. <laughs> A jeszcze mogę... Dobra. I...
Gdzie ty tam jesteś?
Tu skaczę. Dobra, trzy sekundy.
No, widzę cię.
Nie czekam, ale naszykuję sobie buty w razie. Albo dobra, później sobie włączę buty. Bo że zacznie coś się za... Ej, co jest na mojej wyspie? Przeniosło mnie, ale elegancko. W ogóle jestem na innej wyspie teraz. Hehe. Dobra, lecę teraz sobie gdzie indziej. Może tamta będzie bezpieczna.
Widzisz mnie?
Czekaj.
Nikola! Mam nadzieję, że teraz w końcu mi się uda coś zdobyć. Tamci są zamknięci. <laughs> Gorzej jak u mnie coś teraz będzie. Ja się tu naszykuję, jakby co to buty zara. O, śmierdlica jakaś.
No dobra.
Dobra, jest.
Co tam robisz?
Nie wiem, idę stąd. Obawiam się, że tu coś może być.
Dobra, dobra.
Idę na to. Nie, ja się boję, tu coś będzie na bank. Jest coś? Nie ma. Ej, co jest? Ślizgo tu jest? Chyba nie wpadnę, co? No dalej, koniec! Jest, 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 jest. Uciekam stąd. Dawaj, Giorgio! Fu! U nas nic nie ma. Koniec. Lecę tam.
Gdzie ty tam robisz? Co ty tam robisz?
Tu jestem. Tu jestem.
Aha, no ciebie to widać z daleka, no.
Dobra. Widać mnie?
Tak.
To ja, Nikolo! <coughs> Wulkan jak wali jej.
No. <laughs> No nie podchodź tam.
Idzie mi dobrze na razie, jestem szósty.
Ty!
Nie, co jest u mnie lód? Dobra, to poczekam.
No, to musisz uciekać, bo ci pęknie.
Zara, poczekaj, poczekaj. Trzy, cztery. Biegiem!
<laughs>
Ja teraz tu będę.
Tak.
Tamta jak skacze wysoko, bo ma te buty. Też mam te buty jakby co.
No, czemu to używa? Tak.
I? Ło, obok. Ale miałem tam iść. Dobra, idę teraz gdzie indziej. Albo zostanę tu. Ta jest bezpieczna w sumie. Pierdziele, zostaję tutaj.
Na pewno.
I nie... Ło, się tam pękło coś.
Tak.
Dobra, ilu nas jest? Trzech, czterech.
Nie wierzę.
Dobra, i...
Żyję. Nie.
Ej, gdzie mnie przeniosło gdzieś? Aha, dobra, bo tam było to do przenoszenia.
Żyję.
To ja tu zostaję.
Okej, jesteś jeszcze?
No jeszcze jestem, o dziwo.
No ty.
Jestem raz, dwa, trzy, cztery, pięciu nas jest.
Jest panka.
A u mnie coś się dzieje? Nie.
No.
<laughs> Ja i tam ci jest, będę trzeci!
Mhm. Ale...
<laughs> Haha, w końcu stanę na podium.
Co? Nie.
Nie! Co, ja chciałem skoczyć? Jeszcze buty zużyłem, nie wierzę, nie?
Cóż, nie będę miał butów?
Będziesz, masz jeszcze jedną parę.
Jeszcze jedno? Ja już sobie chyba włączę, bo coś się... Coś mnie tu... Jest! Na lodzie jestem.
Bo tam to cię teleportuje chyba, wiesz?
No wiem, ja tu se stanę w razie czego.
Jest.
Tamta na tym lodzie została, przecież ona zaraz...
Pęknie.
Na
No właśnie, a ja, ja sobie wskoczę tutaj, jakby co?
Dwa klocki. Dwa klocki zostaną.
Co? Tu się wystraszyłem! Kurwa, jakiś mówię rekiny, a to świernica, ty. Dobra, mamy to, mamy to. Cwaniaczki, wygraliśmy z tym cwaniaczkiem obok właśnie. No i co teraz?
A nie umiem pisać.
Haha, ta wybuchła!
Nie, bo jakby napisała tak, no to by jej prze, e, hasz, zahaszkowało.
Ej, jeden musi?
A temu.
Jeden musi teraz wygrać, czy jak to jest?
Gramy. Fanka ci pisze, gramy, dawaj. Napisała, gramy, umie gotować ciasto. Tak, bardzo, bardzo umie gotować.
Dobra, jest, jestem.
Nie, nie, czy gramy nie umie.
Jest.
Drugi albo pierwszy. Nie wiadomo.
Ja sobie buty od razu zakładam, pierdzielę. Skacz, kolo, ja wygram wtedy.
Nieźle gotuje ciasto.
To może go...
Czemu ja mam to?
Szybko!
Spanikowałem!
Pierwszy! Ja trzynasta! Pierwszy!
Co ty gadasz?
Pierwszy!
Haha!
Brawo! Ej, to niesprawiedliwe, bo ty miałeś te jajko.
Ja cię, ty dobry jestem, ej. Dobra, słuchajcie, teraz możemy kończyć odcineczek, bo gramy był pierwszy.
No dobra. O, tańczy!
O, tam się cieszy, duży gramy.
Jaki mega jesteś!
<laughs> Jaki dziwny.
Ej, patrz, tutaj jest ten owoc!
I jest Nikola, chodź Nikola. Oj, spóźniliśmy się. Miał być uśmiech do zdjęcia. Także słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcineczku, być może na bezludnej wyspie. Do zobaczenia. Pa, pa!